Cześć kochani, witam w marcowy dzionek. Zimno dzisiaj, mokro, błotko, ale niestety takie uroki. Chciałbym wam dzisiaj pokazać studnię. Tu mam w tej oto beczce wkopaną studnię. Czemu w beczce? Bo pierwsza beczka tu miała w dnie dziurę, yy, dzięki czemu yy, zbiera się woda z, z otoczenia i wiaderkiem wylewaliśmy ją. Głupota świata, wiem. Teraz mamy czujnik i pompkę małą. Jak lustro wody dojdzie do yy, czujnika, uruchamia się pompka na sześć minut. To jest mniej więcej czas wypompowywania. Ile tutaj jest? trzydzieści litrów. No ale w międzyczasie ta woda jeszcze nachodzi. Do tego momentu w chwili obecnej woda nachodzi w około półtorej godziny. Więc coraz wolniej. Tutaj było tak grząsko, tak mokro, się zatapialiśmy się dosłownie w błocie. Teraz jest y, sucho. Wiem, trochę przeschło, trochę przemarzło, no ale też dużo pomogło wypompowywanie tej wody mm, trochę dalej. Niestety nie mam żadnego rowu mm, za działką czy coś, żeby ta woda mogła sobie swobodnie odpływać. No ale tutaj cały czas jest mokro, czy wyżej, czy, czy niżej. E, tak to wygląda. Tu mamy zbiornik na, na wodę. Dobra sprawa do podlewania samych warzyw, nie do, nie do mycia się czy, czy, czy coś w tym stylu. No bo niby zasłonięte, ale w lato, gdy się nie używa tej wody, robaczki potrafią się pojawić. Są tabletki do takiego uzdatniania, no ale no ale wybrałem studnię. Co tu mamy w studni? Mamy rurę sto sześćdziesiąt na głębokości siedmiu metrów. W głąb jest tam włożona, jest włożonych siedem metrów, czyli mamy tutaj około do wysokości gruntu siedem trzydzieści, no coś takiego eee, głębokości. No i co? Eee, na półtorej ostatnich metrów są powywiercane dziurki dookoła tej oto rury. Ogółem trzy milimetry bodajże to były te dziurki. I dna nie ma. Nie jest zakorkowane dno. Włożyliśmy pompę firmy I B O. Polecam, ale jakoś yy, nie płacą mi za, za reklamę. Po prostu polecam, fajna, tania. Wtedy była tania. Teraz to yy, wszystko drogie. No i co? Yy, idzie sobie rurką tu, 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 pod ziemią i wchodzi do budynku. Tak? Prąd do studni też tędy wchodzi. Idziemy do środka. Pokażę Wam instalację w środku. Tą wodną. Cyk. Troszkę naszykowałem. To jest zasłonięte teraz tą skrzyneczką, jak wymyśliłem. I też zbiornik I B O, regulator I B O. Wchodzi woda, zawór główny. Przydatna sprawa. Eee, zwłaszcza gdy spuszczamy wodę. Tam w beczce też mamy yy, zawór do spuszczania wody. Filtr piaskowy. Woda wchodzi do zbiornika pięćdziesięciolitrowego, z czego tak naprawdę pewnie połowa jest yy, wody. Regulator. Teraz mamy za niskie ciśnienie, żeby woda poleciała. Niestety prądu też nie mamy za wiele po nocy. Moje dwa panele do alarmu teraz tak wychodzą na styk. A żeby rozbudować yy, fotowoltaikę, no to musiałbym parę tysięcy włożyć. No bardzo chętnie bym to zrobił, zależałoby mi na tym, ale cenowo no za, za duże koszty niestety. Nie można sobie na wszystko pozwolić. Idziemy dalej. Woda wychodzi na zewnątrz. Na zewnątrz jest kran. Tu jest odprowadzenie, żeby rozprowadzić po budynku. To tyle z instalacji. Czym studnia wywiercona? Gdzie ja to mam? Tu mam przeduszki. Przeduszki. Na to się nakłada ślimaka i się kręci w ziemi otwór. Jak długo? Ja wierciłem. Tu mamy glinę. Mieliśmy glinę, kamieni mnóstwo. Wierciłem cztery dni. cztery dni po cztery godziny. Żona mi pomagała, mama mi pomagała. Tu mamy ślimaka, którego się nakłada tam na to, na te noże.
Opa. Na końcu, yy, gdy już dojdziemy do piasku, nakładamy szlamówkę i na tym oto kółeczku i na tej oto linie ciągniemy góra, dół, góra, dół, aż cały piasek nam wyjdzie i otwór się pogłębi. Koszt yy, wtedy, wtedy, wtedy na jesieni, tej jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego, yy, takiej wiertnicy, ile to kosztowało? tysiąc dwieście? Przedłużki na dziesięć metrów. tysiąc dwieście chyba kosztowało, tysiąc trzysta. Pompa, żeby was nie okłamać, dwieście pięćdziesiąt albo trzysta pięćdziesiąt, coś, coś, coś takiego. Regulator chyba sto pięćdziesiąt i zbiornik dwieście pięćdziesiąt też? Nie pamiętam dokładnie. No i trochę chęci. Mówię, tu jest zawór. No, woda nam nie poleci. Nie mamy ciśnienia. No co, o, coś tam leci. O, pusty, pusty zbiornik. Eee, zamysł jest taki, że ten oto zawór będzie podlewać te tuje tutaj, te tuje, tu mamy tuje, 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 tuje. Cyk, on kropelkowo czy jak, nie mam pojęcia. Mam taki rozgałęźnik fajny. I ogród. Nie wiem, czy tak, ten ogród będzie tak wyglądać. Czy w ogóle ogród będzie na tamtej działce, gdzie jest ta srebrna brama. Nie mam pojęcia. Trzeba na tym pomyśleć. Pomysłów jest mnóstwo, chęci trochę mniej. Na początku było fajnie, był zapał. No ale teraz jak człowiek pomyśli, że jest to działka ogrodnicza, niewłasnościowa. No nie. Jest to działka ogrodnicza, niewłasnościowa. Nie robimy tego e, na swoim. To trochę szkoda tych pieniążków. E, miałem pomysł z ogrzewaniem e, grzałką. Grzałką to znaczy grzejnik, grzejnik i, i grzałka. A na innym filmiku tak troszkę pożartowałem sobie z tego. Jest. Nie sprawdza się w ogóle. Dałem pompę. Też chyba i było. Pompa yy, do C O. Nie wiem, wszystko w sumie tanie mają. Yy, dałem pompę, dałem drugi grzejnik, połączyłem to z sobą. Grzało się i grzało. Efektów nie było widać. Akurat był taki słoneczny dzień, że mogłem sobie na to pozwolić. I co?
I ee, no nie polecam. No szkoda, szkoda prądu. Efektywności zero. Teraz mamy sto pięćdziesiąt watów ładowania przy, przy dwóch panelach. Biorę się za robotę. Biorę się za robotę, trzeba... Co ja dzisiaj muszę zrobić? A, alarm miałem sprawdzić, bo jedna czujka coś przestała działać. I, i prąd do pompy doprowadzić. Chyba. Chyba takie miałem plany na dziś. Dobrze. Tutaj sąsiedzi wzięli przykład, też sobie zrobili kamerę. Tam dalej też. Dobrze, bo troszkę bezpieczniej. Szkoda, żeby ktoś to, ktoś to ukradł. Wszystko, a, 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 a takie coś to odstrasza. Chciałem wam jeszcze powiedzieć o cenach agregatów właśnie. Bo ostatnio sąsiad, tego, którego tam widzicie, ten domek, yy, yy, zagadał do mnie i mówi, że no w zeszłym roku miał sobie kupić agregat, kosztował tysiąc złotych, teraz kosztuje trzy tysiące. Mówię, niemożliwe, żeby tyle zdrożał. Dzisiaj jadąc tutaj, mówię, a sprawdzę. Z ciekawości. Sprawdziłem, ja kupowałem za tysiąc trzysta złotych, teraz kosztuje cztery tysiące. Nie trzymam go niestety tutaj, no bo dużo miejsca zajmuje. Kupiłem taki duży pięć kilowatów, ale też trzyfazowy. pięć kilowatów, no zżera przy pełnej mocy trzy litry na godzinę, więc, więc yy, litrażowo też mało wydajne. Gdybym wiedział, nie kupiłbym agregatu za żadne pieniądze. Nie kupiłbym agregatu, wolałbym od razu sobie zrobić wtedy e, panele, zaoszczędziłbym i na paliwie, i na samym agregacie. Wiem, że mogę go teraz sprzedać, tak, wiem, wiem, ale o, może tam kiedyś na jakiś wyjazd czy coś akurat będzie potrzebny. I może paliwo stanieje. No ale cztery tysiące za, za agregat. Szaleństwo. Za te cztery tysiące ja cztery tysiące nie wydałem tutaj na ten prąd. A wiertarki, wiertarki w czasie, w czasie yy, lata chodziły non stop, telewizor, lodówka, więc no szkoda trochę, szkoda trochę tych pieniędzy wydanych, ale jest jak jest. No cóż, trzymajcie się. O, samoloty latają, słychać, coś lata. Działam. Do usłyszenia.